Witam w pierwszym odcinku Poradnik Michala do Minecraft. Naszym pierwszym zadaniem to pozbierać drewno. Hmm. Tyle nam wystarczy. Nie mam pokazanego skina, bo nie mam ustawiony na ten tekstur pack. Hmm. Jeżeli już się ma drewno, to najlepiej zrobić osiem patyków. Zrobić <clears throat> byle ile się chce łopat i kilofów. Tylko to zależy, ile się chce. I zacząć kopać w dół. A, ale przed tym lepiej zrobić drabinki. Trochę mało, ale chociaż są. Yy. He? A. Nie wiem, co się działo, że mi się nie stawiało wcześniej, ale to już nieważne. He? Hmm. Wygenerował mi się taki sam świat jak mojemu koledze. Jak już zrobicie to wszystko, co ja teraz, zbierzcie jeszcze więcej drewna. Znaczy jeszcze trochę więcej drewna. I zróbcie sobie, nie tak, włas.
I rozkopcie się na boki. Mhm. Jak zbierzecie już odpowiednią, odpowiednią ilość kamienia, <clears throat> zróbcie sobie pi- Ach, zabrakło jednego. Nie, zaraz. Ach. Tak jak mówiłem, zróbcie sobie piec. Postawcie tam, gdzie ch- postawcie tam, gdzie chcecie. Gdzie wam wygodnie. I znowu to samo. Pozbierajcie jeszcze więcej drewna. A!
Mama! Co? Ja chcę Dirta zagrać.
Teraz pozbierajcie sobie tyle, ile chcecie drewna. I pokażę wam trik. Jeżeli nie macie przy sobie węgla, nie, wie, nie wiecie gdzie znaleźć,
Ja gram Dirta. Weź tu się gram Dirta.
to zróbcie tak. To do góry, drewno na dół i zobaczycie, co się zrobi z tego wszystkiego.
Tylko mam go włożyć.
Hmm. Węgiel drzewny.
Rysunek.
Jak już dom, jak wasz dom już będzie gotowy, weźcie, no,
Na pewno przyjdzie tam oglądać, ale to nie zrobiło, bo nagle się tam wymyślił teraz to.
craft table.
Mi pasowało, żeby przeorał, to tam
Hmm. I postawcie go gdzie chcecie.
Ja robię to.
Jak zrobicie to wszystko, dam wam radę. Poszukajcie sobie wełny. Ja akurat tutaj nie ma owiec. A, spadłem. Ale radzę wam, znajdźcie szybko wełnę, <clears throat> żebyście nie musieli siedzieć pod ziemią cały dzień. A. I zapom- I <clears throat> jeżeli zrobicie tak jak ja, nie róbcie tak. Właśnie się zgubiłem. A jednak trzeba było sobie postawić pochodnie. O! <clears throat> Woda! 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 A, zgubiłem się całkowicie. Co to? Owca! Owca, owca, owca! Atak, atak, atak! A, owca, owca, owca! Załatwić owcę! A! Giń! <clears throat> Druga owca! A! Za, zabij drugą owcę! A! <clears throat> Eee...
Zablokowany mi się
<clears throat> Rany, zgubiłem się. Gdzie? W którą stronę jest mój dom? A, szybko, szybko znaleźć dom.
No, tego walnęło.
A, zgubiłem się, ale...
Wow, jak poleciał. <laughs>
O, druga owca, szybko, szybko załatwić, załatwić, szybko.
Nie mogę wygrać, bo ja go nie umiem wygrać.
Okej. <clears throat> Okay. Aj, przepraszam za te dźwięki. Radzę wam, nie róbcie jak ja, bo się zgubicie tak samo. Jeżeli macie już... Mm, a, trzy wełny, zróbcie łóżko, nie przejmujcie się niczym i idźcie spać. Aj, nie, w złym miejscu postawiłem. A! Fajny trik znalazłem. Au! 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 Ten trik pomaga w, w lataniu po wodzie. Więc jeżeli denerwuje was, że tak długo wchodzicie, no nie wiem, płyniecie gdzieś, zróbcie tak i płyniecie w parę sekund. Au. Jeżeli już nie chcecie tak, no, być, prześpijcie się jeszcze raz i przestanie wam odbierać życia przy uderzeniach. Yy. Okej. Okay. Teraz muszę się jakoś wydostać, albo i lepiej nie. Ach, zabrakło mi drewna.
O ty, węgiel, węgiel. Wungiel. Ech. Na, na razie węgiel mi jest niepotrzebny, to po, kiedyś sobie zbiorę. <clears throat> Na razie mi jest niepotrzebny. Hmm. To na razie tyle. Przepraszam, że taki krótki odcinek, ale hmm, kiedyś będą dłuższe. Do, do zobaczenia w kolejnym odcinku.